Gospodarze do tego spotkania przystąpili tylko z jednym obcokrajowcem, Ryanem Sullivanem i dwoma juniorami w składzie. Nieoczekiwanie jednak po dwóch pierwszych biegach Radson prowadził 10-2. Nieoczekiwanie, bowiem w oglądanym pierwszym wyścigu Pietrzyk, kask czerwony i Malecha niebieski wygrali z Gollobem, jedzie w kasku żółtym i Stanisławskim. Natomiast w drugim biegu Walasek i Jędrzejak pokonali obcokrajowców Polonii Lyonsa i Gustafsona. Potem nastąpiła seria pięciu remisów. M.in. Ryan Sullivan pobił własny rekord toru i po siedmiu wyścigach gospodarze prowadzili 25-17. Niestety nad stadionem przeszła ulewa i sędzia był zmuszony zarządzić suszenie toru. Pretensje do arbitra oczywiście nie o deszcz, ani o chwilowe przerwanie meczu miał trener Radsona.
Był taki moment, że można było jeszcze ten jeden wyścig odjechać. Regulaminowe 8 wyścigów i mecz jest zaliczony. Ta burza, która nadchodziła, to ona gwałtownie przyszła. Tor był w bardzo dobrym jeszcze stanie, można tym było jeszcze 1/8 odjechać. Przepraszam.
Goście po oględzinach toru nie widzieli sensu dalszego kontynuowania pojedynku.
W tym układzie na teraz, na chwilę obecną uważam, że warunki się nadają do tego, żeby startować.
Włókniarzowi w tym momencie do szczęścia brakowało już tylko jednego biegu. Zarząd klubu zwrócił się nawet do kibiców z prośbą o pomoc w osuszeniu toru.
Ochotnik w ramieniu tego, żeby Włókniarz dzisiejszy mecz, żeby się odbił i żeby Włókniarz ten mecz wygrał.
Niestety pomimo wysiłku, jaki w osuszanie toru włożyli sympatycy Włókniarza, po godzinie oglądania toru, gdy nad stadionem robiło się już ciemno, sędzia zawodów zdecydował się przełożyć spotkanie na dziś na godzinę 17.
Zmuszony był dziś jeździć. I to głównie z tego powodu wynik był sprawą otwartą do końca spotkania. Sześć pierwszych biegów zakończyło się remisem. Dopiero w siódmym Sullivan przyjechał przed Gollobem, a Czermiński przed Stanisławskim i gospodarze objęli dwupunktowe prowadzenie, które utrzymali do biegów nominowanych. Trzy ostatnie wyścigi zakończyły się jednak zwycięstwem częstochowian po 4-2. Najskuteczniejszym żużlowcem spotkania został Ryan Sullivan, 14 punktów, natomiast w zespole bydgoskim ponownie zawiódł Henka Gustafsson, który zgromadził tylko 4 punkty.
Żużlowca w kraju. W Bydgoszczy do ostatniego wyścigu nie wiadomo było, kto stanie na najwyższym stopniu podium. Po czterech seriach startów Tomasz Gollob, Sebastian Ułamek i Robert Sawina mieli po 11 punktów. W oglądanym biegu szansę na złoto zaprzepaścił jadący w czerwonym kasku Sawina, który przez cztery okrążenia oglądał plecy Mariusza Węgrzyka. O tytule miał zadecydować ostatni bieg. Tomasz Gollob, kask czerwony, po udanym ataku na pierwszym łuku, wyszedł na prowadzenie przed Ułamkiem i nie oddał go do końca.
Chciałem zdobyć piąty tytuł mistrza Polski i to zrobiłem. Bardzo się z tego cieszę, ale już jestem myślami w Pradze. Jest to duża sprawa dla mnie.
Przy swojej publiczności, na swoim torze zdobyć to, co było moim upragnionym celem. Cieszę się, jest to duży wynik dla mnie.
Jest to piąty tytuł w karierze Tomasza Golloba. Tym samym wyrównał rekord Zenona Plecha. Po dodatkowym wyścigu srebrny medal zdobył Robert Sawina, a brązowy Sebastian Ułamek, żużlowcy Atlasa Wrocław. Oczekiwania kibiców na stadionie zawiedli pozostali reprezentanci klubów z Bydgoszczy i Torunia. Najwyżej na siódmym miejscu sklasyfikowany został Wiesław Jaguś, Apatora Adriany Toruń, choć jako jedyny tego dnia pokonał w jednym z wyścigów późniejszego mistrza. Jego koledzy klubowi Mirosław Kowalik i Tomasz Bajerski zajęli odpowiednio 15. i 16. miejsce. Niewiele lepiej w finale pojechał drugi z żużlowców Bractwa Polonii Bydgoszcz, uznawany za jednego z kandydatów do medalu Piotr Protasiewicz, uplasował się ostatecznie na 13. pozycji. Popatrzmy na końcową klasyfikację finału indywidualnych mistrzostw Polski. Złoto dla Tomasza Golloba, srebro dla Roberta Sawiny, brąz dla Sebastiana Ułamka, czwarty Krzysztof Cegielski.
Wygrali.
Rafał Darżynkiewicz, zapraszam do obejrzenia piątego turnieju z cyklu Grand Prix walki o indywidualne Mistrzostwo Świata na rok 2001. Piąty, a zarazem przedostatni turniej walki o to najcenniejsze w światowym speedwayu trofeum. Na czele stawki dwóch zawodników, Tony Rickardsson, który ma 11 punktów przewagi nad Tomaszem Gollobem, gościem honorowym dzisiejszych zawodów tutaj w Bydgoszczy, walki o Grand Prix Polski jest prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Aleksander Kwaśniewski, który właśnie wita się ze wszystkimi zawodnikami. Jako się rzekło, Tomasz Gollob i Tony Rickardsson w walce o Mistrzostwo Świata, ale dziś Tomaszowi Gollobowi pomagać będzie aż czterech Polaków, bowiem po raz pierwszy w historii Grand Prix pięciu Polaków w stawce 24 najlepszych żużlowców świata. Stały uczestnik Grand Prix Piotr Protasiewicz, także dwóch zawodników z Bydgoszczy jest Grzegorz Walasek. Jako pierwszy z Polaków w Grand Prix Polski 2001 w Bydgoszczy zaprezentuje się Jarosław Hampel. On właśnie na Państwa ekranach w kasku żółtym. Jeszcze junior, wspomniałem o tym, najmłodszy z uczestników tego turnieju Grand Prix. Nie tak dawno startował w finale indywidualnych Mistrzostw Świata juniorów. Zajął tam dalekie 11. miejsce, a przypomnijmy, że mistrzem świata był Polak Dawid Kujawa. Jego rywalami w kasku czerwonym Szwed Niklas Klingberg, w kasku niebieskim Duńczyk Brian Andersen i w kasku białym Peter Karlsson, także Szwed. Bardzo dobry start Jarka Hampela, próbuje po zewnętrznej, ale wypchnięty tam Polak, teraz nabiera prędkości na drugiej pozycji reprezentant Polski, teraz spada na trzecią, na czele w kasku białym Peter Karlsson, za nim rodak Niklas Klingberg, Polak na trzeciej pozycji, a zamyka stawkę Brian Andersen.
Sporo pracy musieli włożyć gospodarze w to, aby przygotować ten tor do jazdy. Blisko półgodzinne opóźnienie, ale fatalne warunki atmosferyczne. Nie tylko zresztą w Bydgoszczy. Sporo deszczu spadło na bydgoski owal. Był on przez długi czas przykryty folią. Gospodarze zdjęli tę folię na 2 godziny przed rozpoczęciem zawodów, a więc o godzinie 17. Wtedy jeszcze mocniej popadało, sporo tego deszczu na torze, sporo było wody, dosypano jeszcze na wierzchni. No i z tym opóźnieniem rozpoczynają się te zawody. Jak na razie decyduje przede wszystkim start. Trudno zawodnikom rywalizować w takich warunkach. Sporo będzie tutaj loterii. W tej loterii w pierwszym wyścigu niestety na tarczy Polak, bowiem zwycięża Peter Karlsson, za nim Niklas Klingberg, na trzeciej pozycji Jarosław Hampel, czwarty Brian Andersen. Właśnie tutaj w Bydgoszczy. Na to liczą kibice, na to liczy sam Tomasz Gollob w pierwszym swoim starcie. To wyścig już 14. Za rywali będzie miał Ryana Sullivana w kasku białym Marka Lorama i w kasku żółtym Nicki Pedersen. Bardzo groźny może być właśnie Duńczyk Nicki Pedersen, który przedzierał się z rundy eliminacyjnej, bowiem startuje z czwartego pola. Widzieli Państwo dokładnie to, iż z tego czwartego pola startuje się znakomicie. Nie najlepiej Tomasz Gollob próbuje zamknąć teraz wszystkich. Nicki Pedersen, rozepchnął się Tomasz Gollob, ale to kosztowało go to, iż spadł na czwartą pozycję, ale teraz znakomicie przyciął do krawężnika, wyszedł na drugą, próbuje atakować pierwszą pozycję, na której jedzie Nicki Pedersen. Teraz znakomita kontra Ryana Sullivana i Tomasz Gollob, ależ tutaj zmienia się to prowadzenie jak w kalejdoskopie, choć na czele cały czas Nicki Pedersen, który popełnia teraz błąd. Tomasz Gollob na drugiej pozycji. Znakomita jazda całej czwórki zawodników w tym wyścigu. Gollob szeroko próbuje nabierać prędkości. Prowadzi Nicki Pedersen. Tuż za plecami Golloba Ryan Sullivan. Nie liczy się Mark Loram, ale on przecież też jest wojownikiem. Będzie próbował nabierać prędkości po zewnętrznej. Bardzo tam ciasno w niektórych momentach. Znakomity atak teraz Tomasza Golloba. Gollob wychodzi chyba na czoło stawki, ale kontra Nicki Pedersena jest zabójcza. Wychodzi na czoło Nicki Pedersen, ale już znów Gollob. Teraz kto pierwszy wyjdzie z tego łuku? Tomasz Gollob. No cóż tu dzieje się w tym 14. wyścigu? Fantastyczna jazda wszystkich zawodników, ale najlepszy, najlepszy okazuje się Tomasz Gollob. Fantastyczny wyścig teraz ten 14. Każdy z zawodników był tutaj i w pierwszej, i na czwartej pozycji. Każdy był na
Żużlowcy Unii Leszno zdobyli złoty medal podczas młodzieżowych drużynowych Mistrzostw Polski rozgrywanych w piątek na torze w Lesznie. Młodzi leszczynianie zgromadzili 39 punktów i wyprzedzili o 4 ekipę BGŻ-u Polonii Piła. Brązowy medal zdobyła drużyna RKM-u Rybnik. Najlepszym zawodnikiem finału był Łukasz Jankowski z Leszna, który zdobył komplet 15 punktów. O tytule mistrzowskim zadecydował dopiero ostatni 20. bieg, przed którym obie wielkopolskie drużyny dzielił tylko punkt różnicy.
Już na pierwszym łuku upadł na tor pilanin Jarosław Hampel i został wykluczony.
No myślę, że w moim ostatnim biegu po prostu przeszarżowałem. Być może za bardzo chciałem wygrać ten bieg i jechałem bardzo szeroko. Łukasz Jankowski się wynosił na zewnętrzną, po prostu no, nie było to właściwie niczyjej winy w sumie i zostałem wykluczony słusznie, także myślę, że za bardzo chciałem wygrać.
W powtórzonym wyścigu Łukasz Jankowski nie dał szans rywalom z Rybnika i Bydgoszczy. Dzięki temu Unia Leszno zdobyła tytuł mistrzowski.
Faworyci byli bardzo wymagający, no nie spodziewaliśmy się zwycięstwa, było ciężko, ale jednak udało się nam wygrać te zawody i bardzo się z tego cieszę.
Podejmowało Polonię Bydgoszcz. Dla obu drużyn był to mecz o przysłowiową pietruszkę, ponieważ wynik spotkania nie miał wpływu na ostateczny układ tabeli. Bydgoszczanie zapewnili sobie trzecie miejsce na podium po wygranym meczu z Atlasem Wrocław. Obie drużyny wystąpiły więc w składach krajowych ze swoimi juniorami.
Dobrze, że nie jedziemy dzisiaj, nie walczymy o brązowy medal, bo wiadomo, że gospodarze na własnym obiekcie czują się bardzo dobrze, dużo lepiej niż my.
Na pewno chcielibyśmy zakończyć to miłym akcentem, czyli zwycięstwem.
W drugim biegu rywalizowali w zespole Pergo Piotr Paluch i Rafał Okoniewski, natomiast w Polonii Michał Robacki i Robert Umiński. Najlepiej wystartował Piotr Paluch, który jednak nieoczekiwanie przewrócił się na ostatnim okrążeniu. Ostatecznie bieg wygrał Michał Robacki przed Rafałem Okoniewskim.
Gaz mi się zaciął i po prostu nie opanowałem motocykla. Wszedł na takie obroty, narzuciłem sprzęgło i poszedłem w płot.
Najciekawszymi wyścigami był bieg 12 i 15. W biegu 12 po starcie prowadzenie objęli gospodarze Piotr Świst i Piotr Paluch. Obu gorzowian po widowiskowej jeździe pokonał jednak Piotr Protasiewicz. Natomiast w ostatnim biegu nieoczekiwanie na linii mety nie stawił się Tomasz Gollob. Pomimo tego osamotniony Piotr Protasiewicz wygrał z gorzowską parą Świst-Staszewski. Ostatecznie Pergo Gorzów pokonało Polonię Bydgoszcz 50-40. Około 2000 kibiców obejrzało przeciętne spotkanie, w którym aż 9 biegów zakończyło się remisem. Najlepszym zawodnikiem gospodarzy był Mariusz Staszewski, który zdobył 12 punktów. Tuż za nim Mariusz Okoniewski 11, a Piotr Świst 10. Natomiast dla pokonanych najwięcej punktów zdobył Piotr Protasiewicz 14, Tomasz Gollob 11 i Michał Robacki 9.
Wywalczenia złotych medali dla Torunia i brązowych dla Bydgoszczy. Zawodnicy zrewanżowali się marszałkowi, wręczając plastron, w którym startowali w decydującym spotkaniu. Humory dopisywały wszystkim.
Myślę, że mój humor troszkę jakby został poprawiony dzisiaj. Niemniej jednak jeszcze przeżywam to spotkanie w sensie takim, że bardzo się denerwowałem o zwycięstwo, no i przeżywałem również to, że nie mogłem w tym meczu wystartować.
To jest mój pierwszy medal drużynowy Mistrzostw Polski złoty. Na pewno w niedzielę po pierwszych trzech biegach nie byłem za bardzo zadowolony, po nieudanych biegach, ale później zmobilizowałem się i postarałem się, żeby Apator wygrał.
Jeszcze nigdy nie znajdowałem się w chwili takiego uczucia. Wspaniała radość całej drużyny, sponsorów, działaczy. Coś nie do opisania, tym bardziej, że pierwszy raz w mojej karierze.
Presja kibiców, samych zawodników, że jesteśmy tak blisko, no i działaczy, kierownictwa sekcji, że ten srebrny medal już nie zadowoli regionu, nie zadowoli miasta, spowodowało to, że to była no, już desperacka walka o zdobycie złotego medalu.
Żużlowcy Apatora Adriany otrzymali także list gratulacyjny od prezydenta Torunia, a klub nagrodę pieniężną ćwierć miliona złotych. Z kolei zawodnicy Polonii po powrocie do Bydgoszczy świętowali brązowe medale w siedzibie klubu.
Tego, co wychodziło podczas rozgrywek, trzeba być z tego bardzo zadowolony, gdyż osiągnęliśmy naprawdę niesamowitym nakładem sił przede wszystkim, bo wiadomo, jak z finansami różnie bywało, tym bardziej generalnie taka sytuacja w kraju, jaka jest, że nie było najlepiej, ale najtrudniejszy okres przetrwaliśmy.
Jest to sukces osiągnięty, myślę, po heroicznych bojach, ale sukces osiągnięty w walce, gdzie udowodniliśmy, że gdyby nie niesprzyjające okoliczności w trakcie sezonu, bardzo realnie walczylibyśmy o tytuł drużynowego mistrza Polski.
Wszyscy kibice z niecierpliwością oczekują wieści transferowych związanych